No dobra, nie wiemy jeszcze kto wygra, znaczy wiemy.
No jak, wiemy kto wygra. <laughs>
Dobra, sprzedaliśmy to. O, no.
Kto wygra, o.
No, no, albo proszę bardzo.
Proszę bardzo, albo pierwsze, albo ostatnie.
No, no.
Wszystkie drużyny Marinero na początku.
W przyszłym roku chyba zrobimy puchar Marinero, bo to... No, o, o właśnie, no, no dokładnie.
Marinero, nie?
Kolega, żeby nie było, czarny koń zawodów. E, startują bez przynęt, wyzwanie, ale dadzą radę. Ja będę przemawiał, ale jutro, jak będę wyjaśniał, dlaczego tego nie wygrałeś.
To jest przykra sprawa, nie, nie mówmy o tym.
No. E, tu jest mój typ na pudło, zobaczymy, czy znam branżę.
Na jakie przynęty, na jakich metrach, o co chodzi w ogóle w tym łowieniu, tak krótko zwięźle.
E, kolega chce jakiś przynęt używać, idzie na łatwiznę, ale to... Operator drona. Ty masz, rozumiem, na to pozwolenie? Czy nie? Bo będą nas...
Tutaj, przepraszam, ale tutaj jest to strefa, na którą nie potrzebuję zezwoleń żadnych.
Nie wie, że będziemy pływać po poligonie. No.
Ale to tam mamy, to jest tam, tam, tam.
Nie, spoko, ludzie.
Znaczy jest tu strefa, do którą ja nie wlecę.
Damy radę. Prezes, trzymam kciuki. Jeszcze możesz się przesiąść, jak przez dziób wyskoczysz. Goofy potrzebuje dzisiaj twojej pomocy. Dzisiaj szczególnie. Dobra, to jest ten dzień, że oddam swoją jedną nerkę za jedną rybę.
Też masz, nie? Co to jest?
No tak, wiesz, mały to namówił.
Który? Ile to jest?
Ja chcę jego twarz potem, jak spuszczę moje psy.
To jego pomysł my staramy się zrealizować.
No. To jest najweselszy gościu w okolicy, naprawdę. Jak z nim przebywam, boli mnie tu za uszami od śmiecha, śmiechu, naprawdę, ale podziwiam go. Zrobimy małe lokowanie produktu na naszej produkcji. Co ty tam robisz, ten twój, no, gładź, najlepsza gładź.
Yy, gładzie, tak, tak, tak.
Mam jego wiadra na śledzie w końcu.
Ciekawe, kiedy je pokażesz w necie.
Jak złowimy śledzia w końcu. Na razie kuter poluje.
Dzisiaj tu chłopaki o piątej rano idzie.
Łapanie drona. Łapanie drona, bo nam uciekł. Jest, co robimy?
Pole, pole, pole magnetyczne zaburzone.
To nie jest takie proste upolować drona. Co jest?
Spoko.
Jest kontrola? Czy mam wziąć podbierak? Ja go mogę zgarnąć podbierakiem.
Losa też mam.
Heniu Wilkowski, Habi, pozdrawiamy. Potrafi to robić z łososiami z powietrza. No. Pozdrawiamy Heniu. Sukces dzisiaj, złowiliśmy drona. A co? Robercik, zmontuj coś z tego. Kamera się popsuła? Może pożyczymy. Dobrze, żeśmy drona złapali. Na razie same awarie, żeby nie było awarii z rybami.
Od jak dawna łowi pan łososie?
Od, y, jeszcze nie zacząłem tak naprawdę. Od przedwojnia!
A pan od jak dawna łowi łososie?
Czy co?
Od jak dawna łowi pan łososie?
O kurczę, najstarsi górale tego nie pamiętają.
No, ja dopiero się uczę, ale może to będzie ten dzień i się czegoś nauczymy w końcu. Kupa sprzętu. Prawie południe. Musieliśmy się ustawić do słońca i popłynęliśmy w przeciwną stronę niż są ryby. No dobra, zobaczymy. Jest hol. Długo oczekiwany, ale jest. Yy, w tej chwili na końcu wędki może być tytuł mistrzowski. Yy, Mistrza Polski Mikołaja w łowieniu troci Górki Zachodnie Gdańsk dwa tysiące dziewiętnaście. Albo łosoś.
Łosoś, tak, łos...
A jak będzie łosoś, to trudno, to go upieczemy jutro.
Albo tata.
Albo tatarek. Dobra, łosoś jest, teraz zobaczymy, czy będzie dron.
No to pamiętaj, żeby tylko tam masz wirniki, nie?
A... Ale nie, ja go chcę złapać w ręce, tak?
No, no, no.
To ja mam złapać, czy Mikołaj łapie?
Zobaczymy, chciałbym
Nie.
Tak, o.
to.
O, jest twój, jest twój. Brawo.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Mam, mam, mam.
Chuja się zaraz wyłączy. Aaaa!
Dobrze.
I znowu sukces, znowu sukces. Mamy to. A proszę, wcześniej taki sukces. A to nie jest prosta robota, tu się trzeba ustawiać do światła, a nie do zapisów ryb, ne? No. To jest po prostu...
Złapaliśmy go pod dobrym kątem światła.
Dokładnie, nie?
Dobra, teraz moja kolej.
Czyli co, czy my mamy coś jeszcze do zrobienia?
No.
Mamy wszystko.
Rybę mamy, tak? Nie chcecie już łowić.
Możemy ją wypuścić.
Poczekaj, czekajmy.
Nie chcemy wygrać mistrzostwa?
Dajmy sobie piętnaście dwadzieścia minut, żeby Paweł tam złapał.
Nie, Mikołaj jest pierwsza.
No gdzie pierwsza?
piętnaście minut.
No nie ma pierwszej.
Tak jeszcze do tej Warszawy mamy taki widok.
Za dziesięć, no. Kiedy będzie piękniej?
Co?
No to Paweł musi zdecydować.
Przyjedziemy we dwóch kiedyś, to później. No. Ale ten dziesięć piętnaście minut to możemy sobie dać, nie lubię.
Słuchaj. Prawdziwy łowca.
Jak się... Jak się...
Lubię go. Lubi polować. Lubi polować.
Dobra, pytanie w ogóle to jest koniec zdjęć? Mamy to?
Re reszta T V N-u mięknie.
Ja bym, skoro jeszcze łowimy, no to nie, nie koniec.
<laughs>
Zostawiamy. No bo jak...
Parę minut, no nie tak skorzystałem jak
No jak się coś zdarzy, to co?
Słuchajcie panowie, warunki są takie, że piękniej nie będzie, tak? Jeżeli nam się... Bo ja mogę ustawić łódkę w kierunku portu i możemy sobie po prostu chwilę pojechać i tak będziemy coraz bliżej, tak?
Dobra.
Zwinięcie tego to jest tam, nie wiem, dwie, trzy godzinki mam zwinięty sprzęt, dwie godziny jedziemy do portu, potem impreza i luź.
Dobra. Jak się... Sika się przez rufę, nie?
Iha!
No, to jest bardzo, bardzo dobre pytanie.
Yy, powiem ci tak.
Właśnie, bo to, bo to dużo, dużo zmienia.
Powiem ci prawdę, Łukasz, twardziele na Marinero sikają pod wiatr, tylko że go dzisiaj nie ma.
<laughs> Daliśmy radę. Mało czasu, ustawieni do światła. Jest ryba. A to mógł być ten dzień, ale się jednak udało. Choroba morska minęła. Powiedzmy. O! Dronik się znalazł. Bez podbieraka. Chyba radar zakłóca. A tam proszę. Tak, słuchajcie. Mikołaj powiedział, żeby jeszcze piętnaście minut zostawić zestawy. Mikołaj, bardzo ci dziękuję, tylko ty masz chęć walki, ale za to oni będą musieli je wyciągnąć.
Słuchaj, to jest kwestia wiary.
W Marinero!
Przede wszystkim.
I dwa siadły, proszę bardzo.
No.
I jedziemy. A nasza kolacja jest tu. I coś nagramy, jak wypuszczamy, chyba.
Te emocje, nie?
Co? Do domu? Do domu? Do domu bez ryb? Delikatnie! Kręć tam, kręć tam, latające ryby mamy.
To, to, to ten.
O, delikatnie, delikatnie, delikatnie.
To twoja tam wcześniej.
Nie, nie, spokojnie, ty krok do tyłu, teraz musicie mnie słuchać.
To czyja to była?
Dwa kroki do tyłu, ty do przodu.
To do przodu? Ty do przodu.
No, dobra, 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 spoko, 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 już.
O, i widać tą drugą.
Dobra.
Ja trzymam do góry, nie? Żeby... Ale to Mikołaj by chyba mógł.
Zgubiona ryba!
Co?
Nie, nie, jest, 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 spoko, spoko, myślałem, dobra, poszła na dół.
Siedzi, siedzi.
Okej. Dobra, rób tylko, wiesz, rób tylko... Po prostu rób tylko tak, żeby to było cały czas
Jezu, co ja tam mam?
Ty masz wie.
Kurwa, rekiny!
Jezu, faktycznie tam coś wielkiego płynie.
O, ja pierdolę. Rekina.
Co masz?
Co to panowie
Ja mam rekina, kurwa.
T V N nie wymięka!
No. Na lewo Paweł Traczyk, mistrz Polski, na prawo Łukasz Kowalski,
Ale ci z Polsatu pięć złowili w zeszłym tygodniu! Na
Nagrajcie mi tą
mistrz
lewo kij.
moją.
Europy.
Teraz musicie mi dać chwilę, ja muszę... To jest mała ryba. To jest mała łosoś, ale spokojnie. Tego będziemy akurat mogli wypuścić.
A, już
Jak chcecie, jak chcecie, to ja go wezmę w ogóle, w ogóle załaduję go bez podbieraka, tak? Panowie. Dajcie mi chwilę, kij w tą stronę, w tą stronę.
Poczekaj, jak Marcin wyciągnie.
To nie jest duży łosoś,
Ale się błyszczy.
ale, ale jest wymiarowy, jest wymiarowy. Jest wymiarowy, ale i dosyć tak. To może dajcie kij Mikołaj, a nie, Mikołaj nic nie tutaj, tak?
Nie od B B.
Dobra.